Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem <clears throat> takie troszkę świąteczne piwo Black Sheep i Blitzen. 4% alkoholu. Ruby Christmas Ale, czyli rubinowe świąteczne piwo. I co oni tu piszą? Napakowane zabawą, miłością i oczywiście świąteczną, albo to powiedzieć? No świątecznym. No widzicie, uciekło mi słowo, w każdym razie chodzi o nastrój. Blitzen jest zrównoważonym świątecznym cudem. Uwarzony z Cascade'em i Goldingiem, chmielami. Oczekuj nut bogatych, ciemnych owoców, które są położone warstwami na podstawie słodkiego i palonego słodu. Nieco gorzkiej pomarańczowej skórki zostawia miękkie cytrusowe zakończenie, kiedy <clears throat> cukier muscovado pozostawia subtelne nuty karmelu. Uwarzone w UK przez Black Sheep Brewing Company. No Black Sheep ostatnio miało <clears throat> problemy. Już miało upadać, ale chyba jest odratowane. Nie wiem, czy ktoś go kupił, czy nie. Muszę to sprawdzić. Także przejdźmy do piwa. Na kapslu jest logo browaru, czyli mamy ten <clears throat> czarną owcę lub barana.
Z wielkimi rogami. Także może barana. Jak to wygląda? Rzeczywiście takie bursztynowe. Nie powiedziałbym, że rubinowe, raczej takie bursztynowe. Lekko beżowa piana, średnio pęcherzykowa, trochę dużych. Aromat jest miły, ale raczej czuć suszone owoce, przypaloną skórkę od chleba, troszkę może takich drożdżowych nut. No, coś takiego. Jakieś takie może leciutkie cytrusy, ale niedużo. Bardziej takie nuty właśnie tych suszonych owoców, karmelu, przypalonej skórki od chleba. To jest główny aromat. Dobrze, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Ciało jest lekkie do średniego. Naprawdę przyjemne. Sporo właśnie takich suszonych, ciemnych owoców. Jest sporo właśnie takiego <clears throat> przypalonej skórki od chleba. Paloności jako takiej. Troszkę takich cytrusowych, kwaskowych nut. Jest też goryczka. Goryczka jest taka właśnie, tak jak to oni opisali, pithy, czyli takie albedo, ta biała skórka pod biały miąższ pod skórką. I do tego dochodzi nieco takiej ziemistości, to chyba z Goldinga, taki bardzo tradycyjny angielski chmiel. Całkiem dobrze zrobione piwo, zaokrąglone, bardzo pijalne, no oczywiście sesyjne przy 4%. Raczej wytrawne, no ale macie przyjemne właśnie nutki takie ciemnego chleba, tej paloności. Przypalany karmel jest, troszkę takich nut właśnie tych owocowych. No i chyba tutaj ten cukier muscovado się troszkę też przyczynia do tego dobrego smaku. Jest fajnie.
Czy czuć jakieś takie konkretne nuty pomarańczowej skórki? Nie bardzo. Jakaś lekka cytrusowość jest, ale żeby taką wyraźną skórkę pomarańczową znaleźć, to no nie jestem pewien. No jest taka właśnie goryczka właśnie w stylu Albedo. No i ona może być właśnie z tej pomarańczowej skórki. Czyli tu piszą o składzie. Zawiera jęczmień i pszenicę, no bo oczywiście tylko wspominam o alergenach. Ale wiecie co? Jest to fajne piwo. Jest to piwo, które będzie pasowało rzeczywiście do świątecznych potraw, bo jest wytrawne, ale jest takie chlebowe, owocowe też. I ono będzie ładnie się komponować <clears throat> albo z jakimiś słodkościami, będzie dobre, ale będzie też równie dobre z pieczeniami. Także czemu nie? Bym powiedział, że mogłoby być bardziej pomarańczowe, wiecie, bardziej wyraźne, ale jest w porządku. No, jest jakaś leciutka cytrusowość tutaj, ale nieduża. Jak dla mnie jest to fajne piwo, które można pić przez całe święta. Jest sesyjne, można sobie przy tym siedzieć. Nikt wam złego słowa nie powie, no bo świętujecie świątecznym piwem, prawda? Czemu nie? Czemu nie? To dobrze wygląda. Świąteczne piwo się pije. <clears throat> Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak podobało mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak że będziecie na bieżąco, a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No i prześlijcie ten film swoim znajomym. <clears throat> Wasze zdrowie. Cheers!